O ty kurwa mać! Ty chuju!
Stick to the light, buddy. Should be safer this way.
Jak się przestraszył! O, stój! Nie, no nie będę zawracał, idę. Jezu, jakie schizy. Już nie pamiętam tej gry. O, chociaż, o! Duża część tej gry oparta jest na jego schizach.
Calm down. Just calm down. No!
Ej, wstawaj!
No!
Stary! Jezus Maria! Ej, wstawaj! Ej, was tu nie było.
Jesus.
Tego zakopało. O! O tak! Ja to chcę!
I can't.
Na cholerę mi telefon. Jezu, te błyski. Ale jasno. Bulecik! Oj, ty bulecik mój, ty...
What was that?
O, schowaj język. Bulet, o ty, tak, tak. Czekałeś na mnie, mordo moja, ty.
Things would have been different if you... All this will never...
Nie zostawiaj mnie nigdy więcej, tak?
Would never...
Dobrze?
I'm okay. Yeah.
Dobra, lecimy dalej.
I'm okay.
Czy mogę ci dać jakiegoś tego smaczka? Nie. Okej, co my tu mamy? To co, prowadź, nie? Siu! Lecimy. O, poleciał. No tak, idę, idę. Co to? Przemysław. Idę, idę. Nie krzycz. Jezu, co ty nagle takie zwroty robisz? No czekaj, kurde. Trzeba było mówić, że się trzeba schylić.
Wait. Is that a railroad track? Let's see where it leads.
Huh. Dawaj. No. Really? No. Jezu, co się z tobą dzieje? No dawaj. Co tam, Bullet? No gdzie ty? Ej. Bullet. Czemu tak w kółko, kurde, biegasz? Gorzej ci?
Heel! Come on, look around, boy.
Dawaj, szukaj. Szukaj, aż coś znajdziesz. No dobra, chodź. Czekaj, Bullet, ktoś do mnie dzwoni, nie pamiętam gdzie telefon. Czyli mamy zasięg. Idę, idę, tak, no, co tam? Nie to. Czekaj, SMS-a dostałem. Zaraz. Ej, ja nie chciałem tego, spadaj. O. Bullet! Zamknij ryj. Jezu, Bullet, nie denerwuj mnie.
You have one new message. Where is he? What did you do to him? It's all because of you. I knew it. I always knew you'd.
What the fuck? Okej. Oh, shit. Zaraz. Czy ten most nie był rozpieprzony wcześniej? Ha. Okej.
Rail cart?
Gdzie? O. O. Okej.
Jump on, boy.
Jesteś? Jesteś. Dobra, jak to się obsługuje? Nie obchodzi mnie, co jest ten. Gdzie jest wyprodukowane. Dobra. Czyli to będzie tak. Jedziemy tu. Haha. O! Zapal! A to będzie chyba w tył, nie? Czy to hamulec po prostu? Tak, to jest hamulec, dobra. Wow! A ja nie mam swojego światełka. Co tam, Bullet? Wii! Jak na roller coasterze. Stój, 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 stój! Ej, stój! Cofnij, bo ja nie wiem, gdzie mam jechać. Okej. Ej, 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 dobra. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Osiadł, dobra. Czyli tak, tamtych torów nie przestawię. Poza tym mogę sobie wyjść. O, mogę sobie wyjść, super.
That's our stop, buddy.
Camp A. Ha. U. Gdzie ty jesteś? Bullet. Aha. Co ty tutaj? O. A, to będzie trzeba naprawić. Dobra, pamiętam. Cosik. Kolejny?
Another one?
O, kaseta, miło. Raport psychologiczny. Dobra. Zobaczymy. Oj. Nie chciałem tego. Jak to się wyłącza teraz? Nie no, pogrzało cię? Okej, spoko.
Spoko. Już połowy nie pamiętam. Uuu, spooky. O, cześć.
Aren't you a handsome boy?
Nie, dobry piesek, dobry, tak. Okej. Okay. Okej. Gwizdek, zawór, wskaźnik. Spoko. Czy coś ja tutaj jeszcze mam? Chyba nie. O! Aha, kolejne zdjęcie.
This again.
Dobra, spoko, ale ja tutaj nie mam paru rzeczy, z tego co ja pamiętam. Więc...
The maintenance shed looks promising. And maybe there's some spare parts left.
No nie do końca, wiesz?
Heel!
Może ty coś znajdziesz?
Come on, look around, boy.
Nie? Nic? O! Ten jak wyrwał! Aha, no dobra, czyli co? Jedziemy dalej w takim razie. O Jezu.
Come on, buddy.
No dobra. O, świetnie. Tam miałem jechać. Halo. Kuźwa! W tył, proszę. Okej, już, tak, już. Bolej, wychodzimy.
Good enough, buddy.
Cyk. No. Okej. Teraz powinno być dobrze.
Bullet, up.
Lecimy, misiek. Cała naprzód. O ty kurwa mać. Ty chuju.
Stick to the light, buddy. It should be safer this way.
Jak się przestraszył. O, stój.
Ej! W tył. Jak mnie przestraszył. Ej no! <sighs> Właśnie, my tam.
Come on, buddy.
Nie, no bez jaj. Na kogo ty się czaisz? O! Tam cię widzę. Spokojnie, piesku, spokojnie. Już? Bullet? Wszyscy? Okej, chyba wszyscy. Ej, Bullet! Gdzieś tu kurwa pobiegł. Bullet? A dlaczego tutaj przyszedł?
Go get it, Bullet.
No dawaj, Bullet, dawaj. Przynieś. No chodź, chodź, chodź. No daj.
One down, one to go.
Tak, dobry. Dobry piesio. Ech, co mamy tutaj? Jezu, Bullet, zaraz. Możesz poczekać? O Boże. O!
This should do it.
Okej, dzięki, Bullet. Sorry, że nie słuchałem. To co, mykamy dalej, nie?
Jump on, boy.
Okej, to lecimy dalej. A, może by tak hamulec zwolnić. Ale mnie przestraszył ten, co się pojawił tak przede mną. Uhu.
Okej, ale gdzie ja teraz pojadę? Bo tam jest... Aha. Ale kurwa, pojechałem. Tył zwrot? Shit. No, dobra, ej. Spokojnie, spokojnie. Czekaj tu, Bullet.
Let's go, Bullet.
Cyk. Dawaj, bulecik.
Come on, buddy.
Ej, nie w tą stronę, hej. Ej, do przodu. Tu, tu. O. Znowu most. Wygląda na ten sam. Ja pierdolę, jeżdżę po lesie drezyną. Och. Aha, czyli ja ogólnie w kółeczko zatoczyłem.
Getting off, buddy.
Okej. Okay. To będzie chyba tu. Tak, to będzie tu. To będzie tu. Haha. Kamera. Bla, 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 bla. Ja chciałem mocniej przesunąć. O, pali się. Okej. Okay. Ja muszę to zamknąć? Nie, nie muszę zamykać. Okej, dobra. To teraz tak. Dawaj. O tak. Okej. O, za bardzo. Dawaj. Dobra, to jest na maksa, to teraz to przykręcimy.
Hehe. Dajesz!
Damn it.
Rozpierdol!
Okay, let's fix this thing and try again. Without blowing the gauge this time.
Nie no, bez jaj. Dobrze było. Czego ty mi tutaj, kurde, psiukasz? Dawaj. Okej. Aha, bo to tam... Okej, dobra, spoko. O, dawaj. Ja pierdzielę. Gdzie ty jesteś? Ja już mogę przejechać? Dam radę? Powinienem dać radę. Okej. To przestawiamy z powrotem.
Jump up, boy.
Dajesz mordę. Lecimy. Kurwa, nie w tą stronę. Tył. Prosto miałem jechać.
Let's go, Bullet.
A, bo przestawiło się teraz dokładnie tak jak trzeba? Czy jeszcze nie?
Up.
No, prosto. No. No. Haha. Jedziesz? Jedziesz. No dawaj, nie wiem, na popych cię wziąć? Żeby szybciej? Dawaj, dawaj. I z górki. Ui. Mam cię. No i znowu most. O Jezu, ciemno. Tak troszkę jaśniej tutaj. Mam wrażenie.
Ale drzewa. Kurde, na piechotę byłbym szybciej. Bullet świetnie się bawi. O, znowu mi ten zasięg siadł. W telefonie. No tak, wiem, idę do tego. Morze potworów. Super. O, shit. O, szybciej. Ja bym poprosił. Bullet, w razie czego chroń mnie. Szczekaj, gryź. O ty kurde. Siu, siu, siu.
I don't like him either. We'll be out of here soon.
Uuu. Uuu, odejdź, odejdź.
Oh, shit!
O kurde. Au. Zostawcie moją drezynę.
Now.
Siu, siu.
Just a little further.
Szybko, szybko. O ty kurde.
Come on, bastard.
Ej. Dawaj jeszcze trochę. O. Hej. O.
Just a little further.
O. Ale wysoko. To się źle skończy na takim drewnianym mostku.
Stay still, boy. Very still.
No, on się nie rusza. O, o. O, shit. O, wow.
Oh, thank God. You all right, buddy?
Ho, ho. O, tam coś jest. Ale nie chce mi się po to już za...
Looks like this is our stop.
Kurde. W ciemnym lesie. No dobra, Bullet. Skaczemy.